Dzień dobry, witam Panią bardzo serdecznie. Pyta Pani o intencje różnych osób. Pan numer 1, czyli 1, 2, 3, tak jak Pani napisała w kolejności. Pan numer 1, tu czytam imię, datę. Proszę o wskazanie, jakie intencje ma pan numer 1 do Pani. Co o Pani myśli? Jakie są jego oczekiwania wobec Pani? Co sam wnosi i perspektywy. Proszę Pani, no więc tak. <clears throat> W intencjach mamy królową buław. To, że Pani się podoba temu panu, nie ulega wątpliwości. <clears throat> I zainteresowany byłby ten pan jakąś relacją z panią, bo to oczekiwania dwójka kielichów, czyli bardzo związkowa, tak jakby on chciał, żeby pani wyszła z inicjatywą wobec niego, prawda? Bo on raczej z tą inicjatywą nie wyjdzie, bo jego działania pokazane są w czwórce denarów. On będzie chronił swój stan posiadania, to co ma, nie wiem czy jest z kimś, czy nie jest, ale będzie mimo wszystko to chronił. O czym jeszcze mówi karta Księżyca, że na przyszłość no to jest sprawa niewyjaśniona. Albo jeśli decydowałaby się Pani w ślad za jego intencjami, prawda, stworzyć relację nieformalną, polegającą na spotkaniach w sprawach intymnych i nie wyszłoby to poza wasz krąg, byłoby utrzymywane w tajemnicy, to jemu by to jak najbardziej pasowało, gdyż wcale nie zamierza rezygnować z tego, co ma w tym momencie. Wręcz przeciwnie, będzie to bardzo mocno chronić, stąd być może ciśnienie na Panią, żeby to utrzymać w tajemnicy. Uważa Panią za osobę zrównoważoną w szóstce denarów, czyli osobę, która jest odpowiedzialna za to, co mówi, co robi. Uważa Panią za taką osobę, która daje, ale jednocześnie chce brać. Natomiast wszystko na zasadach takich, no mówię, równowagi, tak, że on On sobie myśli, że Pani nie będzie mieć jakichś wyskoków i nie zacznie mu urządzać scen awantur, ewentualnie jakichś tam, nie wiem, żeniaczek na przykład natychmiastowych. I to generalnie mu odpowiada. Jeżeli Pani również odpowiadałby taki układ, czyli utrzymanie wszystkiego w tajemnicy, nie oczekiwanie od niego niczego, to jak najbardziej Pan ma wobec Pani bardzo takie, no jest chemia tutaj z jego strony. Jeśli Pani by tylko w tej dwójce, czego on oczekuje, bo to jest to, czego on chce, żeby Pani zrobiła, tak? Czyli stworzyła jakąś relację, spotkała się z nim być może póki co. Czy jest coś, co on ukrywa przed Panią? Proszę Pani, no jest tutaj pokazana Królowa Denarów, czyli jest jakaś jego partnerka, są z nią problemy i jakby sprawa jest taka bardzo uciążliwa dla niego, wręcz powiedziałabym ten związek zmierza ku zmierzchowi, natomiast w karcie Wisielca nie za bardzo jest tu pokazane działanie, że mimo, że on jest jakiś przytłoczony, tak, ale tak jak mówiłam, on będzie bronił swego stanu posiadania, tego co ma. I też proszę nie liczyć, że na jakichś randkach ewentualnych on będzie bardzo wyrywny do tego, żeby płacić. Dobrze, teraz pan numer 2. Pan numer 2. Jakie intencje wobec Pani ma pan numer 2? Co o Pani myśli? Czego od Pani oczekuje? Co sam daje? I to samo na końcu, dobrze. No więc tak, tutaj znowu mamy taką sytuację, intencję, karta umiarkowania, czyli generalnie, żeby Pani się nie spieszyła, a co o Pani myśli? Ósemka buław, że właśnie Pani się spieszy, że Pani coś chce jakby na siłę, tak? Na siłę Pani chce spotkań, Pani chce pojechać, Pani chce widzieć jego. Natomiast intencje slowly, slowly, karta umiarkowania, prawda? No, nie można powiedzieć, że Pan nie jest Panią zainteresowany, bo mamy tu znowu Królową Buław, która się drugi raz już pokazuje. W tym momencie ja bym powiedziała, że to jest postawa podobna do tego pana numer 1, czyli obu panom pani się bardzo podoba, natomiast no, finał jest taki, karta Księżyc, znowu utrzymajmy to w tajemnicy, nie mówmy, on nie będzie pokazywał pani prawdziwej twarzy. Dla niego całość sytuacji z pani strony jest zainicjowana zbyt szybko, natomiast on przede wszystkim oczekuje, nie wiem, czy pani w pracy jest jego przełożoną na przykład, bo tu pokazuje się karta współpracy.
To jest karta mówiąca na przykład też o tym, że ktoś ma nieuregulowaną sytuację prawną w sensie związków, tak? No i bierze się za kolejną relację. Natomiast czego on chce, żeby pani zrobiła? Trójka denarów, współpraca, potraktowanie jakby tego, co on chce, za wytyczną, że tak ma być. Tak? To jest karta mistrza i ucznia. Pytanie, kto tu jest mistrzem, a kto jest uczniem. Wydaje mi się, że z tą kartą umiarkowania to ten pan mówi spokojnie, spokojnie, tak? Jeszcze nie czas, podobasz mi się, ale na razie współpracujmy w rozwijaniu niespiesznym tej znajomości, a to, co powiem ja, czyli ten pan, ma pani respektować, tak? Tak to dla mnie wygląda. Co ukrywa przed panią? Co ukrywa przed panią? No więc tak, powiedziałabym, że jeżeli ten pan nie ma nikogo poza panią, tak? Czyli jest sam, to wtedy te karty by tyczyły się pani. Mamy tu, co nosi królowa buław, czyli domniemam, tak, że on no, jest bardzo zainteresowany, podoba mu się pani, chemia jest, no i co? I się zastanawia, inwestować w to, czy nie inwestować. I wtedy zgadza mi się to z kartą umiarkowania. Zobaczymy, prawda? Mamy pazia kielichów, asa buław, czyli jest oferta jakiegoś romansu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to jeszcze on trzyma w zanadrzu, bo to jest to, co on przed panią ukrywa. No, w skrajnym przypadku może też być jeszcze ktoś inny obok pani, jakaś nowa możliwość i ten pan jakby równolegle z panią też może mieć jeszcze kogoś i się zastanawia, czy w tamto inwestować, czy w panią inwestować. Stąd te opóźnienia w karcie umiarkowania. I kolejny pan, pan numer 3. Pan, czytam imię. Jakie intencje ma pan Paź mieczy? Co o pani myśli, czego od pani oczekuje, co sam wnosi.
I przyszłość. No i proszę Pani, a tutaj sytuacja jest jakby zgoła odmienna. Ten pan występuje z pozycji obserwatora. On na Panią patrzy, podgląda, zagląda, nie wiem, czy media społecznościowe, prawda? No mamy tutaj intencję paź mieczy, czyli generalnie obserwuje Panią. I nie wiem, czy Pani tę osobę akurat odrzuciła, prawda? Ale tu na Pani miejscu byłabym czujna, bo to, co on wnosi, to jest karta wieży, czyli może po prostu on patrzy, podgląda i nagle wniesie ze sobą energię zmiany, destrukcji w najmniej oczekiwanym momencie. On uważa Panią, król denarów, tak, za bardzo osobę stabilną, za kobietę z pieniędzmi, z klasą, kasą, ale też za osobę, która jest bardzo samolubna i robi wszystko dla siebie, tak? Oczekuje od Pani paź buław, czyli Pani powinna wyjść, on chce tego, tak? Romansu, chce spotkań, chce działania, chce takiego, no wie Pani, jakieś, takie jak to kolokwialnie mówiąc, podjarania takiego. I on oczekuje, że Pani to zrobi. No widać, że Pani tutaj jakby no nie za bardzo chyba skwapliwie do tego podchodzi, bo on na Panią patrzy, co Pani robi, kiedy Pani robi, co Pani publikuje na Facebooku, czy gdzie tam, tak? I teraz tak, i najciekawsze jest to, że tu przyszłość relacji to jest rycerz kielichów, czyli jak on się tak już, nie wiem, przyjrzy, napatrzy albo wkroczy do akcji z tą wieżą i może zrobić, no delikatnie mówiąc, zmianę w Pani życiu, tak? I to gwałtowną, to potem się sam zaoferuje, proszę, ja tu idę Tobie w sukurs z pomocą, oferuję Ci moje uczucie, zostaw Ty tamtych innych, bądź mną zainteresowana, bo ja jestem szczery, tak? I uczciwy facet. Dobra, co on ukrywa? No on, ten człowiek, tak, jest bardzo zraniony uczuciowo. Czy to Pani go zraniła, to sobie proszę odpowiedzieć na pytanie, bo jeżeli to Pani, to jest zraniony uczuciowo i przy tym wszystkim jest jeszcze jakaś zazdrosna kobieta. Czyli tak, jeżeli to Pani zraniła jego, to te karty należy interpretować tak, że on ma tutaj jakiś plan wobec Pani, nie wiem, no czy się odkuć, bo Pani go zraniła. Ewentualnie, jeżeli to nie Pani, to jest tutaj kobieta bardzo zazdrosna, przez którą on był zraniony. W związku z tym w paziu mieczy na razie obserwuje Panią Generalnie no, rozsądzając, tak, co Pani robi, jak robi, czy Pani jest warta jego uczucia, ale najbardziej tutaj niepokoi mnie ta karta wieży, co on wnosi. Wieża, tak jakby on chciał wyciąć konkurencję, krótko mówiąc, i sam zaoferować Pani uczucie. Natomiast myślę, że w tym przypadku, jeśli o niego chodzi, to jest wszystko w sferze jego marzeń i planów. Ale najważniejsze, on Panią obserwuje. Dziękuję bardzo.